W imię Allaha, Najlitościwszego, Najlitościwszego, Al Fatihah 1. Najlitościwszy, Najlitościwszy, Al Fatihah 3. Pamiętajcie o mnie, a ja będę pamiętał o was, Al-Baqarah 2. Jestem blisko, odpowiadam tym, którzy mnie wzywają, Al-Baqarah 2. Allah kocha tych, którzy żałują i oczyszczają się, Al-Baqarah 2. Bóg jest z cierpliwymi, Al-Baqarah 2. Bóg miłuje dobroczyńców, Al-Baqarah 2. Bóg jest zadowolony z tych, którzy poświęcają się dla Niego, Al-Baqarah 2. Allah udziela mądrości tym, których kocha, Al-Baqarah 2. Allah kocha sprawiedliwych, Tel Imran 3:6. Allah kocha hojnych, cierpliwych i przebaczających, Tel Imran 3:4. Allah kocha tych, którzy w Niego ufają, Tel Imran 3:7. Nie czyńcie sobie krzywdy, gdyż Bóg jest dla was miłosierny, An-Nisa 4. Allah kocha sprawiedliwych, Al-Maidah 5:42. Allah nakazał sobie miłosierdzie, Al-An'am 6:2. Kiedy przyjdą do ciebie ci, którzy uwierzyli, powiedz, pokój wam. Miłosierdzie Boga jest blisko tych, którzy czynią dobro, Al-Araf 7 Fishes. Moje miłosierdzie obejmuje wszystkie rzeczy, Al-Araf 7 Fishes. Allah kocha sprawiedliwych, At-Tawbah 9:7. Allah jest z prorokiem i wierzącymi, At-Tawbah 9:4. Allah wzywa do domu pokoju, paradisu, Yunus 10. Bóg jest bliski, odpowiadający, Hud 1:6. Bóg jest najlepszym obrońcą, najlitościwszym, Yusuf 12:6. Zaprawdę w pamiętaniu o Bogu serca znajdują spokój, Ar-Rad 3. Jeśli będziecie wdzięczni, zwiększę wam w łasce, Ibrahim 3:5. Daj znać moim sługom, że ja jestem przebaczającym, miłosiernym, Al-Hijr 5:4. Bóg jest z tymi, którzy się Go boją i czynią dobro, An-Nahl 6:3.
Wzywajcie Allaha lub Miłosiernego, jakimkolwiek imieniem wzywacie, Jego są najpiękniejsze imiona Al-Isra 7. Zaprawdę dla tych, którzy uwierzyli i uczynili dobre uczynki, Miłosierny ustanowi dla nich miłość. Nie lękaj się, jestem z tobą, słyszę i widzę, Taha 24. Bóg jest nad wami czuwający, Al-Hayy 25. Z wyjątkiem tych, którzy żałują, wierzą i czynią dobre uczynki, Bóg zamieni ich złe uczynki w dobre, Al-Furkan 2. To odpowiada uciśnionym, gdy go wzywają, Al-Naml 2. A tych, którzy walczą na naszej drodze, z pewnością poprowadzimy na nasze ścieżki, Al-Ankabut 20. I z jego znaków jest to, że stworzył dla was pary, abyście w nich znaleźli spokój, Ar-Rum 3. On jest tym, który obdarza was błogosławieństwem, a jego aniołowie proszą go o to, Al-Ahzab 3. Pokój, słowo od miłosiernego Pana, Yasin 3. Pan niebios i ziemi i tego, co jest między nimi, wszechmocny, przebaczający. Nie rozpaczaj o miłosierdziu Allaha, Az-Zumar 3. Wzywajcie mnie, a ja wam odpowiem, Gafir 40. Zaprawdę na tych, którzy powiedzieli, nasz Panem jest Allah, a następnie byli wytrwali, aniołowie zstąpią na nich Fusilat 43. O wy, którzy wierzycie, jeśli pomożecie Allahowi, On wam pomoże, Muhammad 4. To On sprowadził spokój do serc wierzących, Al Fatih 44. Jesteśmy mu bliżsi niż jego żyła szyjna, Kaf 5. Zaprawdę, my już wcześniej go wzywaliśmy. Zaprawdę, On jest miłosierny, miłosierny. Czy nagroda za dobro jest czymś innym niż dobrem? Ar-Rahman 5. A my jesteśmy bliżsi do Niego niż wy, ale wy nie widzicie, Al-Wakiach 5. I On jest z wami, gdziekolwiek jesteście, Al-Hadid 5. A kto się boi Boga, to On stworzy mu wyjście i zaopatrzy go z miejsca, którego nie spodziewa się, Koran 6. Czyż ten, który stworzył, nie wie? I On jest Subtle, All-Knowing, Al-Mulk 6 4.
Podnieś więc imię Twego Pana, Najwyższego Al-Hakach System wpływ. Bądź więc cierpliwy z łaskawą cierpliwością Alma Ari Sevnfim. Prosić o przebaczenie od swego Pana. Zaprawdę, On jest wiecznie przebaczającym, Nuchsewęcin. O ludzie, co cię oszukało w sprawie Twego Pana, miłosiernego, Al-Infiar, Syst. A On jest przebaczający, miłosierny Al-Buruj Echfot. Ich nagrodą u swego Pana są ogrody wiecznego zamieszkania, pod którymi płyną rzeki Al-Bajinach Najlejt. Ktokolwiek uczyni dobro wagi atomu, zobaczy je Az-Zalzalach w serd. Zaprawdę, z trudem jest łatwość, rzeczywiście z trudnościami będzie łatwość aż szart na forfinses. A co do tego, którego waga jest ciężka z dobrych czynów, al-Kariach się. Z wyjątkiem tych, którzy uwierzyli i uczynili dobre uczynki i doradzali sobie wzajemnie prawdzie i doradzali sobie wzajemnie cierpliwości. Powiedz, On jest Bogiem jedynym, Al-Ikhlas, Tufren. Szukaj pomocy przez cierpliwość i modlitwę Al-Bakarah to Forfen. Nie ma tajnej rozmowy między trzema, ale On jest ich czwartym, Al-Mujadilach Findźcern. Bóg jest łagodny wobec swych sług, zapewnia pożywienie temu, komu chce Ashura Fartusian. A kto się odwraca od pamiątki miłosiernego, to uczynimy dla niego szatana, który będzie jego towarzyszem. Nikt nie zostanie uratowany z wyjątkiem tego, na kogo Bóg okaże miłosierdzie Ad-Duchan Fortreffortun. Powiedz wierzącym, aby wybaczyli tym, którzy nie boją się dni Allaha al-Yathiach Forfifshor. I nie stworzyłem dżinnów i ludzi, tylko po to, by mi służyli Koran Fiszem Wysiet. I że to On sprawia, że się śmieje i płacze Annaim Fistrem Fotre. Być może Allah umieści uczucie między wami i tymi, których uważacie za wrogów Al-Mumtahanach Seksiser. I inną przyjaźń kochasz, zwycięstwo od Allaha i zbliżający się podbój aż Saf Sekszintre. O wy, którzy wierzycie, nawróćcie się do Boga z szczerą skruchą At-Tahrim 6. I wspominaj imię Twego Pana i poświęcaj się Jemu całkowicie Al-Muzamil 7. Dzień, w którym duch i aniołowie staną w rzędach, nie będą mówić, chyba że ten, komu miłosierny pozwoli Annaba 73. I nie będziecie chcieli, jeśli nie będzie chciał Bóg, Pan Wszechświatów, At-Takfir Aicentujin. Przypomnij więc, bo ty jesteś tylko przypominającym. Al-Gasiyach Aiśfuren.
Do sprawiedliwych zostanie powiedziane, o duszo spokojna, Al-Fajr jestem. A wasz Pan da wam, a wy będziecie zadowoleni, At-Tuha Nitryfin. Czyż nie Bóg jest najsprawiedliwszym sędzią? Zaprawdę, ich Pan jest tego dnia świadomy o nich. Następnie na pewno zostaniecie zapytani tego dnia o przyjemności At-Taktur Czynduwić. Wzywaj więc swego Pana i ofiaruj Jemu ofiarę. Al-Kaftar Czyndytwu. Następnie wychowaj chwałę swego Pana i proś Go o przebaczenie. Rzeczywiście, On zawsze przyjmuje skruchę. An-Nasr 3. Jeśli kochasz Allaha, podążaj za prorokiem. Allah cię pokocha. Tel Imran 3:3. Allah przyniesie ludzi, których kocha, a którzy kochają Go. Al-Maidah 54. Prawdziwi wierzący to ci, których serca drżą, gdy wspomina się o Allahie. Al-Anfal 8. Allah zwrócił się do proroka i wierzących w miłosierdzie. At-Tawbah 97. Bądź cierpliwy wobec tych, którzy wzywają swego Pana rano i wieczorem, szukając Jego oblicza. Al-Kahf 18. A kiedy jestem chory, to On mnie leczy. Ash-Shuara 20.